Hej, dzisiaj chciałabym Wam przedstawić trochę na temat nowości jesiennej od Studia JG. Dosyć takiej nowe, nowe, bo z festiwalu jesiennego właśnie. Jest to Długo i Szczęśliwie. Autorką jest Maki Enjoji. Jest to manga w powiększonym formacie i kosztuje ona 27,99. W tym momencie, jak się patrzy, możecie sobie kupić prenumeratę aż do 10, ale nie ma zbiorczej. Jest to seria, która jest opatrzona plus 16. I jest to dramat, josei, komedia, okruchy życia i romans. Tak jak nawet patrzymy się na okładkę, wydaje się ona skierowana do trochę starszego czytelnika i tak to jest skierowane do starszego czytelnika. Wydaje mi się, że szczególnie dla takich osób jak ja. Mamy tę historię Chiwy Takanashi, która próbuje uratować ojca z długów, ponieważ przepuścił wszystko na interes, który nie wypalił. Pracuje w biurze, pracuje wieczorami jako hostessa i pewnego wieczoru w klubie zjawia się mężczyzna, który ją tak mocno zdenerwował, że odpowiedziała mu w odpowiedni sposób. Po tym całym nieszczęściu, jakie ją spotkało, zostaje wyrzucona z klubu, idzie rano do pracy, zostaje wezwana na dywanik szefa i okazuje się, że tym facetem z klubu jest jej szef, który proponuje małżeństwo. Spłaci długi, małżeństwo, niby wszystko spoko, no ale Chiwa jest stricte anty. Nie potrzebuje faceta, ona sobie poradzi. No i tutaj mamy rozwijającą się historię tej pary i wszystkiego dookoła, jakim są małżeństwem, bo to jest głównie małżeństwo na papierze akurat w tym momencie, może tak dodajmy, w tym początkowym stadium. Na początku czytając to krótkie streszczenie, które oni dali podczas premiery, stwierdziłam, nie, nic dla mnie, odpuszczę. Potem jak zamawiałam dla Tomka mangę, przy premierze stwierdziłam, co tam, wezmę jeden tomik, nie będę brała całości. No i teraz jestem taka załamana, że nie wzięłam tej całości, bo naprawdę może to być taki dobry, dobry josei, którego jest mało. Jeśli patrzymy na to, że chcielibyśmy coś dla dojrzałego czytelnika, to według Yatty mamy właśnie Długo i Szczęśliwie, mamy My Broken Mariko, mamy moje lesbijskie doświadczenia w walce z samotnością, mamy Wotakoi, mamy Klątwę Haru, mamy jakieś tam jednotomówki, Opowieść Panny Młodej, Olympos, Perfect World, Balsamistę, którego prawie się nie da dostać, MME, Wzgórza Apolla, W miasteczku Piasku i Błękitnych Łusek i Supli. Więc to jest mały wybór. To jest naprawdę dobrze zapowiadająca się manga.
Nie, bohaterowie są różni, mają swoje różne pobudki do tego, żeby brnąć w to małżeństwo. Są też osoby, które pomagają im brnąć dalej w to małżeństwo. Sama kreska wygląda no inaczej, nie jest ona taka unowocześniona. Sama manga jest z 2009, więc to może też dlatego. Ale nie jest taka przedisneyowana, jak czasem niektóre wyglądają. Bohaterowie na razie są na tyle wyraziści, że można powiedzieć, że kogoś nie lubię i lubię. Więc jak na razie przy pierwszym tomie polecam się zaznajomić. Wydaje mi się, że to będzie spoko opcja. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie zepsuje się to wszystko w kolejnych i nie stanie się to nudnym romansidłem. Uch. Nie, bo jak to będzie nagle mocno lovey-dovey, to za dużo tego mam w innych <laughs> mangach. I to tyle na dziś. Zapraszam Was do kolejnych filmów i na razie. Pa!